My teraz udamy się z Gdańska na pozagdańskie Kaszuby. Każdy wtorek był dniem targowym. Przyjeżdżała kolejką z Firogi, krótko przed Wrzeszczem ściągała filcowe bambosze, w których jechała, wchodziła w nieforemne kalosze, objuczała się swoimi dwoma koszami i szła do straganu przy Dworcowej, na którym wisiała tabliczka Anna Koliajczek, Wysewo. Więc zawsze jak się zajmujemy, co, co jest ważne, czy jest ważne to, co spotkało młodego człowieka, który nie do końca miał jeszcze wybór, czy to, co stworzył później przez całe życie. Całokształt to jest zawsze ważne pytanie, które no, proponuję stawiać. Oskar y, ma trzech ojców, tak? Co najmniej. No, dwóch, no może trzech. Ma ojca tak, oficjalnego, czyli Macerata, Niemca z Nadrenii, który przybył do Gdańska i w czasie pierwszej wojny światowej poznał mamę, y, Agnieszkę Oskara. I takie listy z planami Laury, która chce przyjechać na półtora roku do Kaszuby, na Kaszuby w tym czasie stan wojenny. To nie był najlepszy czas, prawda? To, co dzisiaj robiliśmy, to między innymi rozbieraliśmy na części pierwsze mit, kaszubski mit Grassa, tak? Z jakich elementów się składał, z jakich motywów, w jaki sposób zostały wprowadzone i jak możemy je interpretować. No, starałam się, żeby nie były to warsztaty, ale tym niemniej interpretacji, tym niemniej widzą Państwo, że jak, moż, jak można interpretować, ale mam nadzieję, że też zostawiłam trochę znaków zapytania, które Państwo wypełnią swoimi własnymi doświadczeniami, nie tylko po dzisiejszej naszej wędrówce, od Gdańska, Wrzeszcza, z ulicy Batorego od Willi Ewa, przez Matarnię, lotnisko Rębiechowo obok babci, do wybudowania.